Dzień dobry, mam na imię Nikola.
A ja nazywam się Marcin.
Gościmy dzisiaj w naszej szkole e, grupę z programu Unii Europejskiej Erasmus. Przed kamerą pani Elżbieta Tomczyk-Miczka, e, prezes Fundacji e,
Integracja.
Eurointegracja, <laughs> która zgodziła się udzielić wywiadu w naszej szkolnej telewizji Radocza Students T V Express. Witamy serdecznie w naszej szkole.
Dzień dobry, witam i powiem, że jestem naprawdę pod wrażeniem waszej szkoły, młodzieży, tego jak tu działacie i jaką macie wspaniałą telewizję, także cała przyjemność po mojej stronie.
E, Wiemy, że aktualnie w hotelu w Radoczy przebywa międzynarodowa grupa e, młodzieży, która, którą gościmy dzisiaj u nas w szkole. Proszę powiedzieć nam coś bliżej o tej grupie.
Jest to projekt realizowany już kolejny raz przez naszą fundację, tego samego typu projekt, który gromadzi młodzież polską i zagraniczną. Dotychczas mieliśmy projekty polsko-ukraińskie, w tym roku dołączyła do nas Gruzja, także mamy trzy kraje, młodzież bardzo aktywną, otwartą, a nasz projekt to Ekoaktywni w akcji. Taka nazwa projektu i jesteśmy właśnie skierowani na to, żeby młodzież nauczyła się jak najwięcej, jak być aktywnym działaczem ekologicznym.
Czy mogłaby nam Pani przybliżyć ideę programu Erasmus?
Program Erasmus to jest bardzo obszerny temat. Najczęściej kojarzy nam się, że to są studenci, młodzież, która ma staże na zagranicznych uczelniach. Tymczasem Erasmus ma wiele sekcji, na przykład edukację dorosłych. Nasza fundacja realizuje projekty również dla seniorów sześćdziesiąt plus Erasmusa. Jest też wspaniały program Discover E U, czyli dla młodych ludzi, osiemnastolatków, którzy mogą w ten sposób z funduszy europejskich zwiedzać Europę. Są programy dla szkół, z których zapewne wasza szkoła korzysta, są dla placówek, są dla przeróżnych sekcji. I jeżeli przyjrzymy się programowi Erasmus, to widzimy, że te możliwości są ogromne. My w tej chwili mamy okazję tylko z jedną z tych sekcji, Edukacja Młodzieży, mieć do czynienia, ale sami odczuwamy na sobie dobrodziejstwa wszystkich możliwości, które płyną z Erasmusa.
A czy język angielski, jego znajomość jest warunkiem wzięcia udziału w tym projekcie?
Nie, nie jest warunkiem, jakkolwiek posługujemy się w większości językiem angielskim, ale mamy też możliwości tłumaczenia. Młodzież, która sobie nie radzi z angielskim, jest wspierana przez tłumaczy i z ukraińskiego na angielski, z polskiego na ukraiński. Także to nie jest to obóz językowy, bynajmniej każdy może wziąć udział i każdy będzie się tutaj czuł dobrze, ponieważ nasze wsparcie idzie we wszystkich kierunkach.
Czy, czy trudno dostać pracę w takiej instytucji?
W naszej instytucji nie ma pracy, nie zatrudniamy nikogo. Fundacja Eurointegracja opiera się tylko na pracy działaczy, mamy zarząd, mamy swoich działaczy, wolontariuszy. Oczywiście na czas projektu wynajmujemy, zatrudniamy ekspertów czy wykładowców, ale generalnie są to działania non-profit.
E, I na koniec, czy mogłaby nam Pani e, powiedzieć coś więcej o tej instytucji, którą Pani reprezentuje?
Fundacja Eurointegracja działa od ponad sześciu lat i robimy bardzo różne działania skierowane zarówno dla młodzieży, jak i dla seniorów, ponieważ my z, z wiceprezeską jesteśmy już seniorkami, emerytkami i to jest też dla nas bliska działalność. Zajmujemy się, zaczęliśmy od tego, że zajmowaliśmy się adaptacją cudzoziemców, którzy, uchodźców, jeszcze wtedy nie było uchodźców, bo nie było wojny. Pomagaliśmy młodzieży, która chciała studiować, uczyć się w Polsce z Ukrainy. I tak jakby się to wszystko rozwinęło od, od czasu wybuchu y, wojny na Ukrainie, bardzo duża nasza y, pomoc idzie w kierunku y, integracji właśnie uchodźców i dorosłych, seniorów i młodzieży w Krakowie. Ale co chciałam powiedzieć, że dlaczego tu jesteśmy? Dlaczego jesteśmy w, w Radoczy u was, w Zatorze, w Dolinie Karpia? Ponieważ ten projekt Ekoaktywni w akcji jest y, skierowany na działalność ekologiczną. Szukaliśmy w naszym województwie, w naszym regionie miejsca, które nadawałoby się i właśnie Dolina Karpia. Jesteśmy w Dolinie Karpia i przede wszystkim zwracamy uwagę, uczymy młodzież tego, żeby identyfikować się jako społeczność lokalna z marką lokalną, z marką Doliny Karpia, z tymi wspaniałymi okolicznościami przyrody, z obszarem Natura dwa tysiące, gdzie jest ponad dwadzieścia tysięcy hektarów stawów, gdzie jest produkcja karpia, nieprzerwanie od średniowiecza niemalże prowadzona starym, tradycyjnym sposobem, gdzie jest królewski karp zatorski i produkty oparte na tych walorach przyrodniczych. I to jest dla nas doskonałe środowisko do tego, żeby właśnie nie gdzie indziej, ale właśnie tutaj przeprowadzać takie zajęcia, które nam pomagają wspierać ekologię i kształcić młodych działaczy ekologicznych. W, pojutrze w niedzielę na rynku w Zatorze organizujemy akcję proekologiczną, taki happening, performance, na który zapraszamy. Oczywiście mamy nadzieję, że uczniowie waszej szkoły do nas dołączą. Mamy też szereg działań edukacyjnych, na które zapraszamy i w ten sposób jakby lokalne środowisko nam sprzyja do prowadzenia działań edukacyjnych.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy również, dziękujemy za zaproszenie i życzymy uczniom, studentom takich sukcesów jak dotychczas.
Dziękujemy.